Jeżeli pacjent wybrał sobie taką poradnię w Warszawie czy w Krakowie, a mieszka 300 kilometrów dalej, to musi jechać specjalnie po receptę albo ta poradnia musi wystawić zaświadczenie dla lekarza pierwszego kontaktu, który ma mu wypisywać albo monitorować, a nie do końca może czuć się w tym jakby komfortowo.
Tak.
Także nie jest do tego przygotowany, więc gdzieś powinny być zachowane te realia, takie prawdziwe realia naszej pracy, tego kunsztu.
Tak, tak. Nie tylko teoria ubrana w system,
Nie tylko przepisy, które sztywno regulują pewne rzeczy, ale dla tych, którzy rzeczywiście towarzyszą tym wszystkim chorym, cierpiącym z powodu bólu, uważam, że trochę nas usztywniają, ograniczają nasze możliwości.
bo pan widzi tych ludzi, którzy są uwięzieni w domu, którzy nie wyjdą na spotkanie oko w oko z lekarzem nawet 300 metrów dalej, bo po prostu nie wyjdą.
Ale przecież część moich pacjentów jest na wózkach inwalidzkich.
No jasne.
Dla nich jest to ogromne wyzwanie i ograniczenie.
Jasne. Jasne. I zabranie im możliwości teleporady zabiera im szansę na walkę z cierpieniem. No to jest trochę nieludzkie, nie? To jest trochę nieludzkie. Trzeba o tym mówić, ale też i szukać rozwiązań, bo po prostu są.